Witam wszystkich profesjonalistów i entuzjastów markowych narzędzi. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej nowemu kluczowi udarowemu DeWalt D C F dziewięć dwa jeden, który zastąpił poprzedni model, którym był D C F osiemset osiemdziesiąt. Zapraszam na krótką prezentację. W odróżnieniu od swojego poprzednika, model D C F dziewięć dwa jeden skonstruowany jest w oparciu o nowoczesny silnik bezszczotkowy, lecz również zasilany akumulatorami serii X R osiemnaście wolt oraz FlexVolt. W ten sposób możliwe było osiągnięcie wysokich parametrów technicznych przy jednoczesnym zachowaniu kompaktowych rozmiarów oraz niewielkiej wagi. Klucz ten dysponuje maksymalnym momentem obrotowym wynoszącym czterysta sześć niutonometrów oraz czterema trybami dokręcania. Regulacja siły dokręcania z kolei odbywa się przy pomocy spustu. U dołu urządzenia umieszczone są dwa guziki sterujące. Symbol śruby to tryb precyzyjnego dokręcania i odkręcania śrub. Klucz dokręca z maksymalną prędkością do momentu napotkania oporu. Wtedy zatrzymuje się i zaczyna pracę sekwencyjną. Podczas odkręcania klucz do momentu odkręcenia pracuje z całą swoją siłą, a gdy opór zmaleje, automatycznie zmniejsza obroty. Symbol rusztowania służy do prawidłowego dokręcania i odkręcania łączników rusztowania. Podczas dokręcania klucz jeszcze przez półtorej sekundy dokręca, po czym zatrzymuje się, aby nie zniszczyć śruby. Podczas odkręcania klucz zatrzymuje się w momencie, kiedy łącznik jest poluzowany i opór maleje. Symbol jeden oznacza bieg niski, na którym klucz dokręca z połową mocy na niskiej prędkości, czyli tysiąc czterysta obrotów na minutę i odkręca pełną prędkością dwa i pół tysiąca obrotów na minutę. Zaś symbol dwa oznacza bieg wysoki, na którym klucz dokręca i odkręca z pełną mocą na wysokiej prędkości dwa i pół tysiąca obrotów na minutę. Urządzenie posiada bardzo zwartą konstrukcję. Długość głowicy wraz z mocowaniem to tylko sto dwadzieścia pięć milimetrów. Pozwala ona swobodnie pracować nawet w miejscach o ograniczonym dostępie. Posiada ogumowaną, antypoślizgową rękojeść oraz pierścień świetlny z trzema diodami L E D, który zapewnia bardzo dobrą widoczność obszaru pracy i sterowany jest drugim guzikiem. Klucz D C F dziewięć dwa jeden posiada uchwyt do mocowania końcówek na kwadrat jedna druga cala za pomocą pierścienia zabezpieczającego lub sprężyny zabezpieczającej w trzpieniu mocującym. Dostępny jest również bliźniaczy model D C F dziewięć dwa dwa, który różni się systemem mocowania akcesoriów i posiada uchwyt mocujący na kwadrat jedna druga cala za pomocą szybkiego systemu zapadkowo-kołkowego. Poza trzpieniem mocującym różni się także trybem, który zamiast rusztowania oznaczony jest symbolem wkręta. Służy on do prawidłowego dokręcania śrub oraz wkrętów konstrukcyjnych do drewna. Nowe klucze udarowe marki DeWalt znajdziecie na stronie sklepu p h u a b c kropka com kropka p l. Zapraszam do zapoznania się ze szczegółami oraz aktualną ofertą. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę i liczne wyświetlenia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.